Kiedy uczniowie Jana odchodzą z odpowiedzią na pytanie, czy to Jezus jest Mesjaszem, sam Jezus przystępuje do obrony Jana przed ludźmi, którzy to słyszeli i może mają różne rozkminki. No słuchajcie, mogli przecież pomyśleć, że Jan mięknie, zmienia zdanie, bo doświadczył trudności w więzieniu. Jezus z miejsca gromi te myśli, mówiąc: po co przychodziliście do Jana na pustynię, ludzie? No po co? Żeby zobaczyć kogoś, kto jest chwiejny jak trzcina na wietrze? Po to wychodziliście na pustynię, żeby zobaczyć kogoś niestałego, niestabilnego? A może wyszliście zobaczyć osobę ubraną w miękkie szaty, czyli kogoś bogatego, żyjącego wygodnie, luksusowo, po królewsku? No chyba nie, prawda? Jan, jak pamiętacie, ubierał się w skórę wielbłąda i jadł szarańcze i miód leśny. Jezus mówi zatem do ludzi: przypomnijcie sobie, dlaczego wyszliście na pustynię do Jana. Ponieważ był radykalnym prorokiem, a nie osobą słabą, chwiejną i światową.